Hejka widzowie, dzisiaj mam taki dla was filmik. <clears throat> Posprzątany w pokoju, spokojnie. I że mamy sekrety. No, sama je robiłam. Tak, wiem, co to są za figurki. No i zaraz wam pokażę opakowania. Ale zanim najpierw łapeczka w górę i subskrypcja. Dobra. Pierwszego sekreta. Dobra. Chwila, bo nie mam jak to odpakować z wami. Po prostu użyję nożyczek. Takie mam malutkie są. Mm. Mm-hmm. Chwilę, poczekajcie. Nic nie znalazłam, ale przynajmniej nożyczki są. Dobra. Spróbuję jakoś z wami to otworzyć. Dobra, myślę, że tak będzie okej. O, wow. Mamy tu złotą mu. Możecie napisać w komentarzach, czy wy macie. Ona chyba się tak nazywa. Jeszcze była gdzieś srebrna. Ja jej nie zdobyłam, a mam przynajmniej złotą, to więcej warta. <laughs> Dobra, mamy pierwszą figurkę. Dobra, zostawiamy ją po prostu tak. I losujemy kolejną z naszego pudełka. Znaczy no, takiej plecaczka. Kolejny. Praktycznie chyba taki sam, bo nie wiem, czy wy widzicie to. To taki sam. Jeśli was to ciekawi, to napiszcie. Dobra, trudno. I, kurde. Mocne to jest. Mocny dziadyga. Ja zaraz mi wszystko pouciekam. Tylko żebym figurki nie ucięła. Bo będę miała przechlapane. Jeju. No lisek, no wow, ja o tym wiedziałam, to czemu ja się tak sobie... Ja chyba jestem... No, patrzcie. Oni są... Może nie wygląda, to wygląda jak dosłowny plastik, ale patrzcie. Słyszycie to? Dosłownie oni praktycznie są tacy sami cięż... ciężcy. Tutaj mamy takich dwóch gagatków. Kolejny. Ja nie wiem, jaki będzie następny. Okej. Chodź tu.
Tu kartki rozrywam. I to jest słodki misiu. Ej, bo ja myślałam, że będzie kameleon, a to jest misiu. I misiu ma jeszcze taką fajną funkcję. To jest star z tych starszych, więc go już nie zdobędziecie nigdzie. Patrzcie. Tego też już nigdzie nie zdobędziecie. To jest taka żabka ze starej serii, jego zdobyłam. Asinmering. Okej. Jest niby okej. To to wygląda. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Nie wiem, czemu się teraz tak będę bawić, ale trudno. Dobra, ja nie patrzę. Mam zamknięte oczy. Nie wiem, czy widzieliście. On ogólnie zmienia kolor pod zimną wodą. Go też już nigdzie nie zdobędziecie. Jest nowa już seria, choć nie wiem, czy zdobędziecie, czy nie. Ja tam już ich nie zbieram. Dobra, chyba... Nie, dobra, jeszcze są dwa. Są jeszcze dwa. Mm. Jeszcze kolejny taki secret. Mi się wydaje, że to będzie złe, ale zaraz zobaczymy. Czego my jeszcze tutaj ogólnie nie mamy, bo już zapomniałam, jaki... Czego my jeszcze nie mamy. Aha, dobra, już wiem. Ale jeszcze jedno tam zostało. Zaraz zobaczymy, czy trafię. Czekaj, muszę policzyć. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. Jeszcze jedno tam zostało. Tak.
No i tu się spodziewałam misia. Tak, to jest dosłownie ten sam, trochę w innym wydaniu. Ale mi się wydaje ten słodszy. Wy tego może tu nie widzicie na filmiku, choć nie wiem. Ale ten jest ciemniejszy od tego. Ten jest jasny, a ten jest ciemny. Ale to są te dwa same misie. Ja będę tutaj mega zaskoczona, co tu będzie, bo no już sama nie wiem. Już zapomniałam. Mi się wydaje, ja stawiam, że... A w sumie ja na nic nie stawiam. Chyba ja już chyba wiem, przypomniało mi się. On ma tu taką wielką dziurkę. Wy obstawiajcie w komentarzach, co to jest i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie się dowiedzieć. Jeden, dwa, trzy. To jest tygrysek, który zmienia sobie normalnie buźkę. Trochę jak ten. Tylko tam ma to. A ten ma taką ochronkę. Więc to cała moja kolekcja. Mam nadzieję, że wam się podobało. No mi się nie podoba tylko te papiery, bo mi kosz jest cały już zapełniony. A w ogóle go chyba tam nie ma. Super. O, jeszcze bardziej mi to. Najbardziej fajniejsza figurka stąd to nie jest Złota Mu. Choć się bardzo cieszyłam, kiedy ją trafiłam. Tylko ta, to jest taka słodziutka dla mnie, no. Nie umiem powiedzieć, jak to jest dla mnie słodkie, ale jest. No to papatki. Widzimy się do następnego. Muhahaha.